Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Rozwiąż równanie x do trzeciej plus x kwadrat plus x plus 1 równe 0. W tego typu równaniach musimy najpierw wszystko pogrupować, czyli wyłączmy sobie tutaj z pierwszych dwóch elementów x kwadrat przed nawias, czyli x kwadrat to będzie x plus 1, a to zostawiamy tak jak jest, czyli piszemy sobie w nawiasie x plus 1 równa się 0, w domyśle przed nawiasem tutaj stoi jedynka. Teraz co mamy? Mamy dwa wspólne nawiasy, czyli ten wspólny nawias piszę na początku x plus 1, a w drugim nawiasie spisuję to, co zostało, czyli x kwadrat dodać 1 równa się 0. Żeby takie wyrażenie było zerem, no to to, co jest w nawiasie, musi być zerem i to, co jest w drugim nawiasie, musi być zerem, czyli x plus 1 równa się 0, x równa się minus 1, a te x kwadrat plus 1 równa się 0, czyli x kwadrat równa się minus 1. No i to wyrażenie jest sprzeczne, no bo żadna liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu nie jest ujemna, czyli tutaj nie ma rozwiązań, no bo x kwadrat nie może być ujemne, czyli jedynym rozwiązaniem jest x równe minus 1 i to jest jedyna odpowiedź.